Typy ludzi w szkołach. Każdy z nas dorasta i wychowuje się w innym środowisku. Niektórzy mieszkają w trzystumetrowych willach z basenem, niektórzy wychowują się w spokojnym miasteczku gdzieś na obrzeżach, a jeszcze inni na Pradze Północ albo w Bytomiu. Wiecie, o co mi chodzi. I nie byłoby w tym żadnego problemu, gdyby cała ta mieszanka nie zostawała zamykana na osiem godzin, pięć dni w tygodniu pod jednym dachem w instytucji zwanej szkołą. Czyli miejscem, gdzie przynajmniej w teorii macie uczyć się przydatnych rzeczy, których w większości i tak nigdy nie użyjecie. Pomyślcie tylko, czy ktoś z was skorzystał kiedyś z wzoru Pitagorasa gdzieś poza szkołą? Dam wam chwilę. No właśnie, no chyba że jesteście jakimiś architektami. Także w dzisiejszym odcinku pogadam sobie o najróżniejszych typach osób, jakie możecie spotkać w tym miejscu. Możecie ten film traktować jako kontynuację tej serii, bo uznam po prostu, że lepiej połączyć technikum, zawodówkę i liceum w jedno, bo w większości te typy i tak się wszędzie powtarzają. Okej, nie przedłużam już i zapraszam do oglądania. Zaczniemy od Basic Girl. Każdy z nas zna dobrze ten typ dziewczyny. To te laski, które ubierają za długie, szerokie spodnie, jakąś oversize bluzę, w zimę oczywiście każda z nich ma na sobie North Face'a, a na nogach zawsze noszą Conversy albo białe Air Force'y. Chociaż w sumie to bardziej szare, bo one chyba nigdy ich nie myją. Buty tych dziewczyn zawsze wyglądają tak, jakby miały już za sobą pięcioletni staż i zaliczyły pracę w kopalni. I tak, z jakiegoś powodu te laski zawsze respią się dokładnie z tą samą budową, czyli długie, proste włosy, nie za wysokie, nie za niskie, przeważnie chude i zawsze z toną makijażu. Idę o zakład, że mijasz co najmniej kilka z nich na każdej przerwie. Ich głównym zajęciem jest gadanie o chłopakach
Patrz, chłopaki idą.
i nagrywanie tych swoich śmiesznych TikToków, które zdobywają po trzynaście serduszek w piku. To a raczej nikt nie chce patrzeć na twoje niezdarne gibanie się do piosenek Fagaty. Ich zasób słów ogranicza się w większości do slay, rel i cringe. Nie zapominajmy też o sześciocyfrowym snapscorze, bo jest to również jeden ze standardów tych dziewczyn. Dodatkowo te laski zawsze przychodzą do szkoły z kawą ze Starbucksa i możecie sobie pomyśleć, że skoro tak, to pewnie muszą być mega bogate, bo taka kawa kosztuje około dwadzieścia złotych, ale w rzeczywistości wydają one na nie po prostu swoje ostatnie pieniądze. Zwykle takie dziewczyny lubią też wypsikać na siebie pół flakonika perfum i okej, każdy lubi ładnie pachnieć, ale serio, trzy cztery psiknięcia w zupełności wystarczą, nie musisz od razu gazować swoim Coco Chanel połowy klasy. I oczywiście nie możesz nazywać się Basic Girl, jeśli nie masz na Instagramie ustawionych zaimków she, her, no bo przecież bez tego nie domyśliłbym się, że mam się do ciebie zwracać jak do dziewczyny. Następnie mamy tego jednego ziomka, który zawsze, ale to zawsze jest spóźniony.
Przepraszam za spóźnienie.
Dobra, siadaj, tylko cicho. I od razu się przyznaję, to zawsze byłem ja. Praktycznie codziennie wpadałem na zajęcia spóźnione o te pięć, dziesięć, czasami cztery, czasami po prostu nie przychodziłem. Należę chyba do tej grupy osób, które z rana są trochę wolniejsze i wolą się wyspać i zjeść normalne śniadanie, a nie gdzieś w biegu łapać kawę i Malborasa, nawet jeśli ma to być kosztem jakiejś lekcji, bo nie zamierzam potem snuć się po korytarzu jak jakiś zombie. I co ciekawe, przeważnie takie osoby, które najwięcej się spóźniają, mieszkają też najbliżej szkoły. Nie wiem czemu, ale jest to jedna z tych niepisanych szkolnych zasad. I od razu przejdźmy do osób, które również nie są obecne na większości lekcji, czyli po prostu do ziomków, którzy przychodzą do szkoły i tak naprawdę przesypiają resztę zajęć. Co jest naprawdę godne podziwu, patrząc jak niewygodne są szkolne ławki. Śpią przez całą lekcję tylko po to, żeby obudzić się, przejść do następnej klasy i znowu iść w kimę. Przy pisaniu sprawdzianu ten typek będzie pierwszy do tego, żeby wykłócać się z nauczycielem.
Halo, halo, przecież my się tego jeszcze nie uczyliśmy.
No stary, nic dziwnego, że nie pamiętasz, jak się o tym uczyliśmy, skoro śniłeś wtedy o Kalinie Malinie w Nike Pro.
<laughs> Sorry. Nie no tak serio, nie wiem, co ci ludzie robią po nocach, ale lepiej zacznijcie się wysypiać, bo inaczej wakacyjne wieczory spędzicie ucząc się do poprawek w sierpniu. Okej, next. Dziwaki. Ci ludzie są po prostu jacyś inni i chyba najbardziej pasowaliby do szkoły specjalnej. Serio, są to najbardziej przypadkowe osoby w waszej szkole, które robią najbardziej przypadkowe i powalone rzeczy. Jakby naprawdę, przeważnie nie obchodzi mnie to, co robią inni, ale zachowania tych wykrętów przekraczają wszystkie granice. Widziałem już, jak takie dzieciaki gryzły się na korytarzu, nakryłem jednego z nich na sami wiecie czym w kiblu, a raz jeden z nich przyniósł do szkoły szczury, po czym je wypuścił. Ale to nie wszystko, możecie sobie spokojnie siedzieć w ławce, a tu nagle czujecie na swoim karku podmuch ciepłego powietrza i mruczenie. Serio, sam w to nie wierzę, ale mówię to z doświadczenia. Jakby mój dzień jest już i tak wystarczająco zepsuty przez sam fakt, że siedzę od ósmej rano w tym budynku, a ci psychopaci próbują pogorszyć mi go jeszcze bardziej. To również ten typ osoby, która podczas gdy na przykład nauczycielka będzie mówić, że jej córka miała wczoraj bliskie spotkanie z drzewem podczas jazdy samochodem, będzie się na was patrzyła w ten sposób. I wierzcie mi, ja naprawdę staram się zrozumieć zachowanie tych osób, ale na to chyba nie mam już wytłumaczenia. Ci ludzie powinni udać się do szkoły wojskowej, a jeszcze przedtem do dobrego psychologa. Teraz mamy Edgara i jeśli nie do końca wiecie, o kim mówię, to przeczytajcie tą definicję. I myślę, że oprócz latynoskiego pochodzenia wszystko się zgadza, szczególnie to ostatnie. U tych ludzi to słowo jest po prostu wpisane do słownika zamiast przecinka. W ostatnim czasie mam jakiś wysyp tych ludzi, zwłaszcza w dużych miastach. Mam wrażenie, że już dosłownie co trzeci chłopak jest ubrany tak samo. Jordany czwórki, oczywiście fejkowe, szerokie spodnie, często noszą też kolczyki, no i te włosy, tak zwany Edgar cut. Tak szczerze nie rozumiem fenomenu tej fryzury, bo wygląda to tak, jakbyście mieli na głowie jakiś garnek albo zimową czapę. Ale podobno na taki cut lecą aktualnie wszystkie dziewczyny, także chłopaki, wiecie, co robić. Nie no, żartuję. Nie ścinajcie się tak, bo z tą fryzurą prawdopodobnie będzie tak samo jak z fluffy hair, czyli wszystkim się przeje i zrobi się z tego mem. A poza tym Edgary to takie pseudo-cool dzieciaki, trochę podrywacze, którzy lubią poudawać gangsterów, ale cały imidż psują im wejpy i jednorazówki. Bo takiego gościa, który nawet i próbuje wyglądać groźnie, nie da się traktować na poważnie, jak pachnie od niego truskawkowo-jagodową mgiełką. Next. Stonerzy. Ta, tych osób raczej nie spotkacie w podstawówkach. Raczej. Stoner to oczywiście ten jeden ziomek, który zawsze przychodzi do szkoły na maksa ukopcony. Wystarczy, że przekroczy próg szkoły, a już na całym korytarzu pachnie jak w sypialni Snoop Dogga. Ci goście są po prostu dwadzieścia cztery na siedem w swoim własnym zielonym świecie. Wiecie, szkoła zaczyna się tam około ósmej rano i ja ledwo znajduję czas na to, żeby się ogarnąć i zjeść śniadanie. Więc sam fakt, że ci ludzie mają czas, żeby doprowadzić się do takiego stanu z samego rana, jest powalony. I taka rada, trzymajcie się z dala od takich dzieciaków na chemii, szczególnie jak macie robić jakieś doświadczenia z kwasami, bo istnieje spora szansa, że z uwagi na ich nie do końca trzeźwy stan, nie skończy się to za dobrze. Najlepsze jest to, że tym ludziom zawsze udaje się uniknąć konsekwencji. Nie żebym był jakąś sześćdziesiątką, ale taki ziomek na luzie może chodzić porobiony cały dzień i mieć w plecaku kilka opakowań brokułów i nikt tego nie zauważy. A gdy ja będę miał czelność założyć kaptur, to od razu grożą mi wywaleniem z lekcji. A jest tak prawdopodobnie dlatego, bo ci goście są również plugami połowy nauczycieli. I wcale im się nie dziwię, bo gdybym sam miał widzieć twarze niektórych z tych wykrętów i patrzeć na to, co odwalają, potrzebowałbym czegoś na uspokojenie. Chłopczyca. Szczerze mówiąc, nie lubię tego określenia, więc powiedzmy po prostu dziewczyny, które wolą spędzać czas z chłopakami. Ubierają się jak chłopaki, zachowują się jak chłopaki, kurde, czasami nawet brzmią jak chłopaki.
Siema.
Te laski nie przepadają za tymi wszystkimi spódniczkami, sukienkami, różowym kolorem i innymi dziewczyńskimi rzeczami. Wolą raczej spędzać czas z chłopakami, tłumacząc to tym, że chłopaki są zwyczajnie prostsi do zrozumienia, a dziewczyny częściej się kłócą i wywołują jakieś niepotrzebne dramy. I trudno się z nimi nie zgodzić, bo niektóre laski czasami potrafią się kłócić o naprawdę najgłupsze rzeczy na świecie. Takie dziewczyny będą wolały raczej pograć w piłkę albo pojeździć na desce, niż pójść na nowe pazy ze swoimi besties. I overall są to naprawdę spoko osoby i fajnie się z nimi spędza czas, ale i tak, zawsze dziwnie się czuję, jak podchodzi do mnie taka dziewczyna i wita się ze mną jakimś handshake'iem, mówiąc coś w stylu: no siema stary, co tam? A, i lepiej ich nie wkurzać, szczególnie jak nie jesteście zbyt duzi. Chyba domyślacie się dlaczego. Teraz czas na tiktokerów. I wiecie, tiktokerzy dzielą się na dwie grupy. Na dziewczyny, które zwykle tylko nagrywają tiktoki i jednym wychodzi to lepiej, drugim gorzej, ale koniec końców oprócz blokowania przejścia na korytarzu są całkiem nieszkodliwe. O wiele gorzej jest z chłopakami, bo niektórzy z nas zostali opanowani przez tą aplikację. Do tego stopnia, że myślą i mówią tymi wszystkimi wyrazami w języku TikToka. Dosłownie, możesz sobie przechodzić obok takich ziutków i nagle słyszysz, że ich rozmowa zaczyna brzmieć jak:
To stary Didi Rizzo odniósł niejednego giata. Tyle krawędziuje, że cały serek musi polecieć na ulicę. A ta gorąca elfica J J K codziennie daje mi giata.
<laughs> To nie jest normalne. A najgorsze jest to, że ich uzależnienie nie kończy się na szkole. Wracacie padnięci do domu, robicie sobie drzemkę i nagle wybudza was z niej powiadomienie z TikToka. Myślicie sobie, o, może w końcu moja szkolna crush coś do mnie wysłała. Ale nie, to tylko twój ziomek ze szkolnej ławki wysyłający po raz trzydziesty w tym dniu jakiegoś kompletnego brainrota. I w końcu przyszedł czas na Smart Kida, nie mylić z kujonem. Ci goście przeważnie po prostu zajmują się swoimi sprawami, nie zwracają na siebie uwagi i nie chodzą na imprezy, przez co nie są zbyt popularni. Większość czasu spędzają w telefonie i na słuchawkach, słuchając sobie muzyki albo po prostu ignorując ludzi. Nie mówią też za dużo, przez co mogą wydawać się dziwni, ale to właśnie te osoby przeważnie są najlepszymi przyjaciółmi do spędzenia szkolnych lat. Pomimo że nie ślęczą nad książkami, nie uczą się jakoś dużo w przeciwieństwie do kujonów, to zawsze mają dobre oceny na sprawdzianach, tak jakby mieli jakiś naturalny talent do rozwiązywania tych testów. I w dodatku zawsze dają ci ściągać, jakby tych gości po prostu nie da się nie lubić. Oni po prostu są i są wychillowani, a szkołę traktują jako kolejny nudny level, który muszą odhaczyć w swoim życiu. I mam takie przeczucie, że większość z nas będzie kiedyś dla nich pracowała, więc lepiej trzymać z nimi dobre relacje. No i dobra, tu zakończymy sobie ten odcinek. Piszcie w komentarzach, czy może o kimś zapomniałem i z jakimi typami osób wy mieliście do czynienia w waszych szkołach. Pamiętajcie o zostawieniu suba, wbijajcie na naszego Discorda. I co, ode mnie na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, cześć.